Cześć, witam. Dzień po serwisie. Oczywiście było rozpalane wczoraj i na tych ustawieniach powietrza pierwotnego zwiększone, zwiększonych, zaraz pokażę o ile. Tak jak była wczoraj, widzieliście, czysta ta komora. Dzisiaj generalnie też jest czysta, tylko jest taki nalot. Takie jakby obkopcenie. Nie wiem, czy to będzie dokładnie widać. Wygląda to, jak się świeci, jakby było mokre, ale mokre nie jest. Także wracam do tych ustawień fabrycznych przy tym paleniu. Jeszcze dolna komora po tym jednym paleniu. Właśnie zaraz będę rozpalał. O, w tej chwili już przekręciłem to przed chwilą z powrotem na to ustawienie fabryczne, czyli tu jest jakiś centymetr od, od końca, od zamkniętego mniej więcej, i według, a było, było wyciągnięte na, zaraz wezmę śrubokręt, pokażę wam. Było wyciągnięte mniej więcej tyle od tego znaku. I tak przez dwa tygodnie kocioł pracował. Teraz wracam z powrotem do tego ustawienia pierwszego. Optymalnie pięć milimetrów i plus do tego sześć do dziesięciu jeszcze.
No to tu myślę, że jest jakieś pięć plus, plus kolejne pewnie pięć. Około centymetra. Nawet można jeszcze trochę wyciągnąć. O, bo tak, bo tu był ten znak. To był fabryczny. Także podciągniemy milimetr więcej. Powietrze wtórne zostawione oczywiście fabrycznie, czyli na maksa wyciągnięte. Ok, to biorę się do rozpalania. Teraz jest troszkę cieplej. Dzisiaj nawet było niecałe dziesięć stopni, więc bufor się jeszcze nie wychłodził. U góry ma siedemdziesiąt stopni, środek i dół jest już trzydzieści kilka. Oj, w tej chwili właśnie <clears throat> zawór otwarty i daje około czterdzieści stopni na grzejniki. Ok, to tyle chciałem pokazać. Dzięki, na razie, cześć.